Siemano kolano, z tej strony Seba i dzisiaj nagrywamy yy, jakiś yy, dziwny drooper, dlatego zostawcie łapki w górę, no i ja zapraszam do oglądania. Dobrze widzowie, no to idziemy na normal level i skaczemy. Będziecie mieli oczywiście yy, tą grę w opisie. O, poziom drugi, dobra. Skaczemy. O co tu chodzi teraz? A musimy omijać i musimy skakać. Dobra. Poziom trzeci. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No, już padliśmy. Dobra. Trzeba wpaść do jakiejś mazi. O kurde. Okej. Udało nam się. Poziom czwarty. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to dajcie łapkę w górę. Yy, I jeszcze dajcie dzwoneczek, jak chcecie, nie zmuszam. I jeszcze dajcie łapeczkę. Pięć łapek, kolejny film z tego. Z właśnie droopera. Okej, co, co, o co tu chodzi? Yy, knok, knok. Otwórz, otwórz, big. No dobra. Nie, okej. No to tu łatwe jest. Dobra. Przeszliśmy. Dlatego dobrze. Poziom. Poziomu? Nie wiem. O kurde, to dobra, to jest trudne. No nie, no w sumie łatwe. Yy, trzeba iść tu tylko. Co? Jak dotknąłem? No to jest niemożliwe. Yy, tego w ogóle nie trzeba, tak w ogóle. Dobra, przeszliśmy. Na bank będą dwa odcinki z tego. Nie jeden, tylko dwa. Chcę przejść całą grę. Yy, dobra. No. Jutro może, albo za dwa dni pojawi się kolejny, jeżeli oczywiście dobijecie odpowiednią yy, liczbę łapek. Dobra, to idziemy. Mm, tutaj. Szybko, szybko, szybko. Dobra, jest. Poziom dziewiąty. Ja... O kurde. Dobra. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie, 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 dobra. Pik. Poziom dziesiąty to będzie piłka nożna. Okej. Oni tu grają. No nie. A powinno zaliczyć. I chyba nie zaliczyło. Dobra.
Tu i dobra, jesteśmy. Teraz będzie jakiś y, zimowy poziom. Da się? Dobra, gdzie to trzeba skoczyć? Dobra. Lecimy. U, co jest? Dobra. Nieważne. Kaczki. O kurde, zostawcie widzowie subika i lajka. Ej, łatwe są te poziomy. Ja mówię łatwe i tak spadam. O, Tomek przyjaciela. Teraz. Dobra. Mm. O, to już jest trudne, to już jest trudne. Trzeba przyznać. A dla mnie łatwe. Co to? O kurde. O kurde, co to jest? Tego nawet nie widać. Tego, tych laserów. Jest trudne. No. No. Dobra. Poziom szesnasty. Będzie jakiś chiński poziom. Yy, no dobrze. Dlatego... Yy, o kurde, o kurde, ej, to trudne jest trochę. To jest chiński i to jest taki Ninjago bardziej. To jest taki hakerski. Przypomina hakera. O, a to się zlewa. Tego nie widać. I przeszedłem i to jest jakiś diabelski. Wiecie znać, czy mam nagrać Garten of Banban? Napiszcie w komentarzu. Yy, dobra. No to lecimy. Co to? Co za kule? Dobra. Poziom dziewiętnasty to będzie jakiś policyjny. Uciekajcie. O kurde, co to jest? O, dobra. Mm, I tutaj. Poziom y, pomóż uczynić świat zdrowszym i umyj ręce. Teraz każdy widzowie napiszcie w komentarzach hashtag umyj ręce. Yy, albo hashtag bakterie. Ale nie, hashtag umyj ręce. Napiszcie. W komentarzach. Poziom dwudziesty pierwszy. Mm.
To są jakieś dynie? No dobra, to skaczemy. Tak, to są dynie, ale nie przypomina to dyń. Dobrze. Widzowie, dwudziestego czerwca, dokładnie w dwudziestego czwartego w wakacje, będzie filmik z y, boksów. Dlatego przygotujcie się. Albo, y, czyli będzie live. Będziemy otwierać jakieś boksy. Będzie live. Dlatego przygotujcie się. Dobra, a my tutaj lecimy. Poziom dwudziesty piąty. Sprawdzimy, ile już nagrywamy. Dobra, siedem minut. Ale nie, to, to długo jeszcze będziemy nagrywać. Aha, nie mogę, nie mogłem się ruszyć. Dobra, bo nie mogę ten. Sprawdziłem nagrywanie, czy mi się wszystko nagrywa. I lecimy. O nie, czarny kot przynosi nieszczęście. No nie. Dobrze. To jeszcze raz. Teraz przejdę. Muszę przejść. Dobra. Yy, to jest jakiś... Przypomina to nikogo. A. Ulica. No dobra. Też git. Nie musiała być to akurat ulica. Ale dwudziesty siódmy. Uuu, ładny. Dobra, zimowy. Ale nie wiem, co to jest poziom poziomu. Yy, dobra, lecimy. Dobrze. Teraz jest jakiś dziwny. Strasznie dziwny. Dobra, to skaczemy. Skaczemy. Ym. Przeszliśmy. Dobrze. Poziom, poziom. Skaczemy. O nie, trzeba skoczyć. O kurde. Trzeba wycelować. Dobra. Poziom trzydziesty. Pająki, dobra. Okej. Gdzie, że mi... O, krab. A to jest wklejane, to jest... To nie jest prawdziwe. Jestem ciekaw, gdzie on był na plaży.
Ten chłopak, który to stworzył. Mm, dobra. Dołączajcie też na grupę. Moją grupę. O, Nether. A co ma Roblox z tym Minecraftem? No nie wiem. Coś może mają. Dobra. A i tak to przyjdziemy. Dobra. trzydziesty trzeci. Myślę, że do czterdziestego poziomu przejdziemy. O, Nether. To jest łatwe. Wystarczy tu lecieć. Poziom trzydzieści szachy. No to tu też jest łatwe. O kurde. No nie, ale zaliczy? Nie zaliczy. A nie, to jest, to jest łatwe, tylko ja myślałem, że tam nie ma tego piątku. trzydziesty piąty. Nie no, jak, jak nie sprawdzę. Co to za kolega? On się patrzy w tą czy w tą? No nie wiem. O kurde, nie wiem, czy przyjdziemy do czterdziestego, jak się zaczynają takie trudne. To był Squid Game. To nie wiem. O kurde. Dobra, nie, to, to nie jest aż takie trudne. trzydziesty siódmy. No dobrze. trzydziesty ósmy. Lecimy. Tutaj? O kurde. Gdzie ja tam miałem? Tam! Ej, to nie, nie ma szans. Trzeba jakoś, kurde... Sk- Aha, tam. A, prze... Co to? Co to za morze? Ktoś musi być w morzu. Dobra. To się... I serio ta gra ma sto dwadzieścia? A co się da skupić coś tu? sześćdziesiąt pięć. Wyposaż. Wow, ale ładne. Dobra. Ale my nie mamy się tym przejmować, my mamy to przechodzić. Okej. O kurde. Co to za gigant? A to jest łatwe, to wystarczy na prost lecieć. No, jesteście. Dobrze, widzowie. Jutro się pojawi kolejny film z tego właśnie dropera. Dlatego dajcie łapkę w górę. No, a ja już kończę ten film, dlatego nara.